Witam serdecznie w moim rodzinnym mieście, mieście Łodzi. Dziękuję za to, że jesteście z nami po raz kolejny. Wielkie brawa dla was, naprawdę. My nie spaliśmy dzisiaj praktycznie w ogóle. Emocje, nerwy, bo jedna rzecz wystarczy, że, że tak powiem, nie zatrybi się w naszej maszynie i wszystko się może wywrócić. Dlatego cieszę się, że wszystkie sprzęty dojechały, wszystkie działały. Nic nie stanęło na paradzie. Myśleliśmy, co możemy zrobić więcej za rok, ponieważ no te, te, te formuły też się wyczerpują. No i tymczasem e, mamy za wami stojące HIMARSy, mamy M R A P-y, mamy więcej rosomaków. Jesteśmy wdzięczni, że mieliśmy paru powstańców i mogliśmy tutaj naprawdę ich uhonorować. I znowu podkreślę, e, dziękuję również za wyróżnienie medalami e, poprze-, przez ministra obrony narodowej e, Cezarego Tomczyka. Mogę błyszczeć tutaj przeciwko wojsku, e, przepraszam, dzisiaj, w dzisiejszym przypadku przeciwko NATO, ale moje dni gry w koszykówkę profesjonalnej się już skończyły. E, w N B A z balkonikami nie grają.
Serce mam rozdarte, bo z jednej strony oczywiście e, wojsko polskie i NATO Team, a z drugiej strony no, Marcin Gortat i jego ludzie robią tak wiele dla promocji wojskowości wojska, że mam tutaj takie, taką split decision, bym powiedział. Ale myślę, że wiemy, że cel jest szczytny, że tutaj liczy się dobra zabawa, liczy się to, żeby każdy zostawił trochę potu na parkiecie. Wspaniali bohaterowie też sportowi. Ja na przykład jestem osobiście fanem na przykład pana Błachowicza i jego walk. Dzisiaj walczy tu na boisku i patrzę na to z dużą przyjemnością.
Z Marcinem bardzo dobrze się znamy. Dwa, że jest to w szczytnym, fajnym celu, a trzy, ja również jestem żołnierzem Wojska Polskiego, reprezentuję Centralny Wojskowy Zespół Sportowy, także idealne połączenie pasji tutaj, przyjemności razem ze służbą, także najlepsze, co może być. Oczywiście zawsze graliśmy tutaj Marcina Gortata z Wojskiem Polskim, teraz tylko przede wszystkim z tego względu właśnie, że jest dwudziestopięcie wstąpienia Polski do NATO, idealna okazja, żeby zagrać ten mecz z NATO. No myślę, no lepszego połączenia nie ma, bardzo fajnie wymyślone, mega fajna inicjatywa, wsparcie polskiego munduru.
Lubię wszystkiego rodzaju różne charytatywne wydarzenia, więc y, no nie mogłem odmówić, a też y, pokazanie przed dużą publicznością jest fajną rzeczą, też dla mnie ogromnym doświadczeniem, więc y, z wielką przyjemnością tutaj przybyłem. Podejrzewam, że dużo razy gdzieś spotkałem y, jakiegoś żołnierza na ulicy, ale nigdy nie, ich nie poznałem tak naprawdę, więc jest to y, troszkę coś y, innego, y, inne doświadczenie i czasami i w ten sposób można poczuć jakby też respekt wobec y, tych ludzi, y, ale i też y, kwestię tego, że ich też inaczej docenić.
Mieliśmy mało czasu, graliśmy z nimi tylko trzy cztery treningi, no ale myślę, że wygląda to całkiem nieźle na boisku. Chcieliśmy wygrać to spotkanie, ponieważ to jest jedenasty, jedenasty mecz, a jest pięć pięć. Czerpiemy z tego dużą radość, no i każdy z nas kocha koszykówkę, a że Marcin grał tyle lat w N B A i robi to naprawdę fajnie, także dobre show.
Chciałbym, żeby też społeczeństwo patrzyło na, z przyjemnością na sprzęt wojskowy, bo i to jest też bardzo ważne, chciałbym, żeby to jasno wybrzmiało. Polskie społeczeństwo ponosi gigantyczny koszt tego, że my dzisiaj dozbrajamy i transformujemy polską armię. I społeczeństwo musi wiedzieć, na co są wydawane te pieniądze. Ten sprzęt wojskowy, który jest za państwem, ten sprzęt wojskowy, który był tutaj dzisiaj, on jest kupiony za pieniądze podatników i ma służyć do tego, żeby bronić Rzeczypospolitej. Więc budujmy dobry wizerunek wojska, to jest w interesie naprawdę całego społeczeństwa. Dzisiaj Wojsko Polskie też dołożyło ten kamyczek sportowy, ja się z tego tylko mogę cieszyć.
Biorąc pod uwagę, jak dużo trzeba było poruszyć rzeczy, żeby ten mecz się odbył, ponieważ tyle czynników wpływa na zorganizowanie tego meczu i to wszystko udało się zrobić, było to niesamowite. Dlatego jestem mega, mega wdzięczny przede wszystkim ministrowi Obrony Narodowej e, za pomoc, logistyczną pomoc przy organizacji tego meczu, e, e, paru podmiotom, e, które przy, tutaj pomogły nam zorganizować przyjazd powstańców. To było naprawdę duże i wielkie podziękowania dla Centrum Weterana, którzy dostarczyli nam materiały na temat poległych żołnierzy, zdjęcia i mam nadzieję, że ci ludzie, którzy byli dzisiaj, zapamiętają twarze pięćdziesięciu czterech żołnierzy, którzy oddali swoje życie za nasz kraj.